Ze studia Telepolonika wita Państwa Iwonka Balcerowska. Gościmy dzisiaj w naszym studio nestora polskich uczonych w Montrealu, profesora doktora Teodora Domaradzkiego. Nasz dostojny gość znany jest już Państwu z poprzednich wystąpień przed naszym ekranem. Pragniemy więc dziś jedynie zaznaczyć, że jest on nie tylko założycielem pierwszego w Kanadzie Departamentu Studiów Słowiańskich, ale i pierwszej katedry literatury i języka polskiego w naszym kraju, w Montrealu, utworzonych na Uniwersytecie Montrealskim w roku 1948-49. Jest on wciąż czynny naukowo i społecznie jako dyrektor generalny Instytutu Cywilizacji Porównawczych w Montrealu oraz Centrum Badań Polskich, oczywiście też w Montrealu. Profesor także jest czynny na kongresach w kraju i za granicą. Znany jest on też jako autor licznych publikacji, a zwłaszcza dwudziestu kilku książek i mniejszych opracowań na temat Cypriana Norwida, wydanych i napisanych przez niego bądź po angielsku, bądź po francusku czy po włosku.
Czy po polsku.
Witamy, czy po polsku. Witamy Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani. Dziękuję za to zaproszenie miłe i proszę o zadawanie mi pytań.
Słyszeliśmy, że ubiegły rok stał pod znakiem wielkich Pana sukcesów ukoronowanych otrzymaniem Orderu Kanady. Czy mógłby Pan nam coś na ten temat powiedzieć?
Owszem, tak się złożyło, że to był rok intensywnych dosyć moich działań, kongresów. Tu wspomnieć zjazd uczonych pochodzenia polskiego w Warszawie i Krakowie w lipcu. Później ciekawy bardzo i po raz pierwszy odbyty w Kanadzie Kongres Światowy Klubów Pen Club International, którego jestem członkiem i byłem jednym z tam współpracujących w wykonaniu programu montrealskiego. Część angielska, anglofońska była w Toronto, to we wrześniu się odbywało, w połowie września, i część francuska w Montrealu. I tutaj przewodniczyłem na spotkaniu autorskim, bo były spotkania autorskie, spotkaniu z Konwickim, słynnym powieściopisarzem lirycznym dosyć w swoich tonach, polskim. Przewodniczyłem, no iśmy omawiali nurty, które są najbardziej dzisiaj widoczne i, że tak powiem, nawet za granicą znane w literaturze polskiej. To jest wydarzenie poprzedzające jeszcze nadanie mi Orderu Kanady. Otóż z wielką, że tak powiem, popularnie pompą to się odbywa, ceremoniałem bardzo ścisłym, królewskim, nadanie Orderu Kanady w październiku zeszłego roku. Czy pani ma na ten temat jeszcze oddzielne pytanie, czy już mam sobie rozwinąć ten temat?
Nie, może byśmy skorzystali z okazji i pokazali naszym widzom, co nam pan przyniósł tutaj do studia.
Podobno oni to pokażą specjalnie. O, to jest Order Kanady. O samym orderze pani może chciałaby coś więcej?
Czy mógłby pan nam powiedzieć o powstaniu tego pierwszego czysto kanadyjskiego orderu oraz o zasługach, za jakie order jest przyznawany?
Tak, więc Kanada do czasów II wojny właściwie nie nadawała własnych odznaczeń. Odznaczenia pewne wojskowe miały charakter brytyjsko-kanadyjski, ale nigdy czysto i wyłącznie kanadyjski. Co do tego parlament przez długi czas był w pewnych wątpliwościach i debatach, czy ustanowić, czy nie. I czy zgadzać się na nadawanie obywatelom kanadyjskim za wielkie zasługi wojskowe, czy też cywilne, naukowe i inne orderów państw zagranicznych. I to było u źródeł uchwały ustanawiającej w 1967 roku, czyli w stulecie Kanadyjskiej Konfederacji, ustalenie najwyższego kanadyjskiego odznaczenia, który się nazywa po angielsku Order of Canada, a po francusku L'Ordre du Canada, czyli Order Kanady. A teraz pytała się pani o jakie zasługi.
Panie profesor, tak, o jakie zasługi chodzi?
Właśnie. Więc w książce, która towarzyszyła rozdawnictwu i tej ceremonii nadawania i wręczania przez guwernera generalnego, którym wtedy jeszcze była pani Sauvé, dzisiaj jest Jego Ekscelencja Hnatyszyn. Było dla każdego z tych obdarowanych krótko streszczone, za jakie zasługi on to dostaje. Więc moją rolę i moje zasługi określono mniej więcej w ten sposób, że jestem pionierem studiów słowiańskich w Kanadzie, że że stworzyłem pierwszy departament studiów słowiańskich na Uniwersytecie w Montrealu, że jakością, z wartością swych publikacji, książek i innych przyczyniłem się do wysokiego standardu nauki kanadyjskiej w tej dziedzinie, w dziedzinie slawistyki i polonistyki.
Zasłużył się pan.
No, przy tych zasługach wzięto też pod uwagę fakt, że stworzyłem pierwszy kanadyjski kwartalnik Études Slaves et Est-Européens, Slavic and East European Studies, czyli studia słowiańskie i wschodnioeuropejskie, który powstał w 1956 roku i przez 21 lat był wydawany najpierw przez Presse Université de Montréal, później przez Presse de l'Université de Laval, ale zawsze redakcja była w moich rękach i na uniwersytecie. No i byłem jednym z znaczących autorów w tym. Zresztą mieliśmy autorów z całego świata.
Zauważyliśmy, że przy okazji ważnych uroczystości, czy to cywilnych, zwłaszcza wojskowych, występuje pan z bogatą kolekcją odznaczeń. O jakie odznaczenia chodzi?
Więc proszę pani, tutaj mam zespół, może niekompletny, ale w każdym razie dosyć liczny odznaczeń. Więc na pierwszym miejscu jest Order Kanady, na drugim miejscu stawiam Złoty Krzyż Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej.
Tak.
<clears throat> Więc następnie order, najwyższy order papieski, czyli Krzyż Komandorski
Komandorski.
Świętego Grzegorza Wielkiego i później jest jugosłowiański królewski Krzyż Świętego Sawy, Constantino Grandi. No, chciałbym może scharakteryzować pewne grupy można w tych orderach zauważyć. Jedne są orderami wojskowymi, jak dwa ordery polskie w tym zespole mam tylko jeden z nich, jeden włoski za uczestnictwo w ruchu oporu alianckiego, polsko-włoskiego we Włoszech.
Podczas II wojny światowej.
No i są też ordery, które bardziej to jest francuski na przykład, też wojskowy, też
Też za uczestnictwo.
z racji współpracy z wojskowo, że tak powiem, trochę dyplomatycznej w czasie wojny z ruchem oporu i z armią de Gaulle'a. Więc poza tym są to drugi jeszcze jest order aliancki, więc to są wojskowe. Tamte wymieniłem państwowe. Są poza tym jeden z moich na przykład uczni, ksiądz Sabin Plechta, został rektorem w Nikozji na uniwersytecie. No i prawdopodobnie <laughs> jemu zawdzięczam, że dostałem znowu komandorię
No ale
Orderu Cypru. Więc to nie wszystkie.
wydaje mi się, panie profesorze, że to jest nieraz ważniejsze, jeżeli jeden z pańskich uczniów został, jak pan powiedział,
Rektorem, tak.
rektorem, to jest ważniejsze niż od niejednych odznaczeń.
No oczywiście, ale jeszcze był wdzięczny, że mi się przyczynił do tego wyróżnienia, więc oczywiście, jak z tego widać, nie każdy order musi być za jakieś bardzo wybitne zasługi.
Przyczynił do tego, że pan dostał następny.
No więc takim za zasługi rzeczywiste i na przykład dla polonistki, dla nauki polskiej i pewne poczynania w ruchu oporu, no to dostałem odznaczenia polskie. Największe z tych to jest właśnie ten Złoty Krzyż Zasługi od rządu londyńskiego jeszcze niedługo po wojnie, ale wręczony mi tutaj był przez ministra Babińskiego. No i więc dlatego jak się zajmuje stanowiska Takie znaczniejsze, jak ja byłem przedstawicielem w czasie wojny ministra oświaty rządu polskiego w Londynie i nawet pewne porozumienia zawierałem zaraz po wojnie, zaraz po uwolnieniu Rzymu z państwem włoskim podpisywałem. No więc oczywiście to też powoduje obecność i udział w korpusie dyplomatycznym, powoduje zwiększenie z takiej czy innej okazji rozdawnictwa jakichś odznaczeń, więc to nie zawsze musi być nadzwyczajna zasługa osobista w danym dziele. No, jakaś musi być, ale nie taka wielka koniecznie.
Panie profesorze, czy mógłby pan porównać pańskie wrażenia i reakcje na odznaczenie pana krzyżem komandorskim, papieskim w roku 1963?
I obecne.
I oczywiście jakich doznał pan z okazji uzyskania naszego odznaczenia Kanady?
Więc rzeczywiście to są takie daty bardzo, bardzo wybitnie w mojej pamięci i w mojej karierze naukowej i osobistym odczuciu zaznaczone, bo w 1963 roku za zasługi na polu studiów i moich prac czy publikacji naukowych w różnych językach dostałem to odznaczenie papieskie, najwyższe urzędowe, państwowe, watykańskie, które się nazywa Krzyżem Świętego Grzegorza Wielkiego. Więc to też było połączone z ceremoniałem dosyć znacznym, który się odbył na Uniwersytecie Montrealu, na który przyjechał delegat apostolski, obecnie kardynał Baggio, rektor i cały przedstawiciele Senatu, korpusu dyplomatycznego niektórzy, co zresztą się powtórzyło też i w Ottawie w 1989 roku. No i cały szereg depesz i listów gratulujących ze strony różnych czynników za granicą i w Kanadzie samej. Więc te dwie daty, te dwie uroczystości były uroczystościami najliczniejszymi.